Tak na wstępie macie konkursik na bluzeczkę Drip. Jedynie co musicie zrobić, to zostawić subskrypcję na kanale wraz z dzwoneczkiem, zostawić łapkę w górę pod tym filmem oraz napisać komentarz ze swoją nazwą na MovieStarPlanet pod tym filmem. Powodzenia! A bluzeczkę Drip z konkursu z poprzedniego odcinka wygrywa Anty Ada. Gratuluję!
Uwaga! Film powstał w celach humorystycznych i nie ma na celu obrażania innych. Więc proszę, abyś podszedł do tego materiału z dystansem. Lecz jeśli będziesz go brał na poważnie, to lepiej go nie oglądaj i wyłącz.
Witajcie misiaczki, z tej strony wasza najlepsza youtuberka Clarie. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam dwie stereotypowe postacie na naszej różowej planecie. Przypominam, iż film powstał w celach rozrywkowych, więc jeśli masz go brać na poważnie, to lepiej go wyłącz. Dziękuję. Zapraszam do oglądania.
Siema, jestem Marek. Nie no tak na serio to witam, ja ogólnie jestem bogata w pakiety VIP, muszę wam powiedzieć, że wszystkie posiadam, więc w sumie takie looki są prestiżowe. Ale chodzę już w nim od 2 minut i to jest za długo, bo się zaraz przepocę i będę śmierdzieć, więc idę zrobić prestiżowy look w sklepie Gucci. Więc wróciłam poddani i tak się prezentuje mój luczek, kosztuje on tylko 3 koła i 10 diaksów, więc każdego na taki look też pewnie stać, jest on bardzo prestiżowy, bo się cała błyszcze. Witajcie Grażynki, Halinki i wszystkie stworzenia ziemskie. Jestem Janusz, miło mi was poznać. Muszę wam powiedzieć w tajemnicy, że dzisiaj jest mega przecena w Biedrze na odzież, także jak promocje są, to trzeba korzystać. Powiem wam, że koszulka biała to podstawa każdego Janusza, do tego klapeczki i skarpety to ostatni krzyk mody. Przede wszystkim trzeba tutaj dodać bardzo tanią perukę i brodę za tanią cenę i do tego dorzucić reklamówkę z dyskontu, polecam. Popatrzcie, jakie są duże promocje, za ten mój supi look wydałem jedynie 2 zyla. Mój nowy look jest zrobiony, jest naprawdę bardzo, bardzo prestiżowy. OMG, kupiłem w końcu jakieś porządne ciuchy w Biedrze na promocji. Okej poddani, także pochwalimy się naszym świeżym, prestiżowym lookiem na czatach, najlepiej diament kawiarnia. Także robimy dziką pozę, żeby wszystkie laski się zleciały.
Siema laski. Właśnie zrobiłam bardzo prestiżowy look. Tylko za 3 koła SC i 10 diaks was też na taki stać. Do Błanara, Błanara. Okej, wracamy już z Biedry, muszę po drodze zaczepić jakieś laseczki, żeby się im pochwalić tanim lookiem na promocji.
O, zobacz twój crush, ha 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 ha.
Właśnie kupiłem ten mega tani look w Biedrze.
Wow.
Był na promocji, czajcie.
Kuszący.
No słuchaj, skarpety za złoty 50 i jeszcze japonki cool. Patrzcie, jak fajnie one wyglądają. O kurwa, 3 zyla lecm lecm Grażynka, won moje 3 zyla. Bucha.
It's the one and only Digo Double G.
Dobra biedaki, pora na pisanie na priv, bo trzeba się jeszcze pochwalić, co nie? Y młoda. Właśnie kupiłam mega look, który jest mega prestiżowy i kosztuje aż 3 koła i 10 diaks, ciebie też na taki stac na pewno. I w dodatku mam wszystkie pakiety vi. No jestem z powrotem Halinki Grażynki, musimy teraz pochwalić się laseczką o nowym zakupie. Hejka młoda. Właśnie kupiłem mega tani look na promocji w Biedrze, czaisz? Te mega japonki ze skarpetami równa się sztos połączenie. Jedynie za złoty 50.
2,000 years later.
Aha.
Elo młoda. Patrzaj, jaki mam sztos look. Ja tu chyba to uczcić muszę, trzeba jakiś melanż zrobić dziki w pokoju, zrobię zakupy i zaraz wrócę. O panie, ale promocję piwko za złoty 50, w sumie pizzy też kupię, bo głodny bardzo jestem. Zapraszam na melanż. A więc jak widzicie, dostałam aż 4 prezy z okazji tego, że zrobiłam nowego looka, no i teraz sobie je otworzymy. Fu, co to za brzydka reklamówka ble. O Boże, jeszcze ją ubrałam, będę musiała zrobić nowy look, bo ta reklamówka jeszcze zakazi moje ubranie. No ta animka w miarę w miarę. WRRR, co to za maska ohydna. No te włosy tak średnio, chyba ze śmietnika wzięte. Ja już 40 skończyłem i tam od Halinek, Grażynek i innych babek dostałem fajne prezenty, muszę je otworzyć razem z wami. No dobra, tu są dwa prezy od syna Piotera. O, fajna koszulka, wiesz młody, jakie tata lubi. O, buty z CCC pewnie super. Dobra pres od byłej. O, kolejne buty fajne. Tu nasza żonka Halinka wie, no kobieta się postarała, ha ha ha. A tu sąsiad kurła wianek dał z ogródka, ale doceniam zawsze coś buchachach. Także ja mam taką willę, wydałam na nią tylko parę milionów. Co to za świerszcz mi tu bezprawnie wszedł? Tu mam taki prestiżowy basen, który ma pojemność tylko 50 tysięcy litrów. I kosztował tylko kilkadziesiąt tysięcy złotych. Mam nawet swój własny wodospad zrobiony z najprestiżowszego kamienia szlachetnego.
Sorry ziomeczki wy moje za taki bałagan w chałupie, ale no bywa. I sorry laska, że zjadłem całą pizzę, ale głody byłem, ahahaha.
I to na tyle moje perełki, dajcie znać w komentarzach, jak wam się podobał ten film. Myślę, że przypadł wam do gustu, ponieważ na montowanie poświęciłam ponad 5 godzin. Zostawcie koniecznie dużo łapeczek w górę, pa pa pa.